Dzień dobry Państwu. Witam Was bardzo gorąco i serdecznie w tym niezwykle uroczystym dniu. Rok dwa tysiące dwudziesty jest bardzo bogaty w jubileusze i piękne rocznice. osiemnastego maja obchodziliśmy setną rocznicę urodzin największego z Polaków, świętego Jana Pawła drugiego. W sierpniu będziemy świętować setną rocznicę cudu nad Wisłą, Bitwy Warszawskiej. A dziś? Dziś dwudziestego siódmego maja. W tym dniu obchodzimy jubileusz trzydziestolecia odrodzenia samorządu terytorialnego w Polsce. Ustawa z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie terytorialnym i wybory samorządowe, które odbyły się dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, przywróciły w Polsce samorządy gminne. To wielkie święto wszystkich społeczności lokalnych, które są jedną z głównych podstaw ustroju demokratycznego, a prawo obywateli do uczestnictwa w kierowaniu sprawami publicznymi jest jedną z demokratycznych zasad, co zostało podkreślone w preambule Europejskiej Karty Samorządu Terytorialnego. Nie byłoby to możliwe bez działalności niezależnych samorządnych związków zawodowych Solidarność, które w centrum zainteresowania stawiały człowieka, jego godność i zwykłe potrzeby. Stąd postulat związkowców podczas pierwszego Krajowego Zjazdu Delegatów w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku przywrócenia Polski samorządowej. Reforma samorządowa spowodowała, że decyzje dotyczące spraw lokalnych są podejmowane tu, na miejscu, w myśl zasady pomocniczości, którą można scharakteryzować słowami. Tyle władzy, na ile to konieczne, tyle wolności, na ile to możliwe oraz tyle państwa, na ile to konieczne, tyle społeczeństwa, na ile to możliwe. Proszę Państwa, w minionym trzydziestoleciu w naszych samorządach gminnych pracowało wielu radnych, wielu wójtów i burmistrzów. Myślę, że dzisiejsza uroczystość jest dobrym momentem do tego, aby przypomnieć tych, którzy jako pierwsi z mandatu demokratycznych wyborów zostali wójtami i burmistrzami wówczas w rejonie powiat, w rejonie mińskim, powiatów wówczas nie było. W Cegłowie pierwszym wójtem był Czesław Wąsowski, w Dębem Wielkim Dariusz Krzewski, w Dobrem Sylwester z Brzezny, w Jakubowie Tadeusz Sobotka, w Kałuszynie pierwszym burmistrzem był Eugeniusz Niezborała, w Kołbieli Stefan Kloch, w Latowiczu Barbara Maślankiewicz.
W gminie Mińsk Mazowieckim Antoni Jantarczyński. W Mińsku Mazowieckim mieście Zbigniew Grzesiak. W gminie Poświętne Jerzy Popławski. W gminie Sienica Krzysztof Michalik. W gminie Stanisławów Wojciech Witczak. W gminie Strachówka Józef Kapaon. W gminie Mrozy Stanisław Paro. A w dwóch gminach, które w tej chwili są w obrębie powiatu mińskiego, w gminie Halinów wójtem był Janusz Konowrocki, w gminie Sulejówek Sławomir Lamowski. Proszę Państwa, wielu z nich odeszło na drugą stronę. Nie ma ich wśród nas. Chwilą ciszy oddajmy cześć tym, którzy pracowali w samorządach gminnych. Wspominamy panią burmistrz Zofię Wołkiewicz, Stefana Klocha, Jerzego Lisickiego.
Rocznica odrodzenia samorządu terytorialnego w Polsce jest bardzo ważna dla nas, mieszkańców powiatu mińskiego, ponieważ przez ostatnie trzy dekady wszyscy zmieniamy nasze najbliższe otoczenie na lepsze. To dla Was, szanowni mieszkańcy, mając Wasz mandat zaufania, my, samorządowcy, zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej pełnimy wspólnie z Wami rolę gospodarzy na naszym terenie. Każdego dnia rozważnie podejmujemy przemyślane decyzje, które służą dobru wspólnemu. Mamy długoletnie doświadczenie w samoorganizacji lokalnych społeczności, spotkania gospodyń wiejskich, pomoc świadczona w ramach parafialnych wspólnot czy działalność ratownictwa ogniowego możemy traktować jako oddolne formy obywatelskości. Siłę lokalnych społeczności tworzą społecznicy i organizatorzy, którzy swoją postawą autentycznego zaangażowania zyskują autorytet wśród sąsiadów bliższych i dalszych. Takich liderów z poczuciem misji na terenie naszego powiatu jest wielu. Są oni oparciem dla całej wspólnoty. Dlatego dziś, w dniu Święta Samorządu Terytorialnego, dziękuję wszystkim mieszkańcom gminy Cegłów. Praca dla Was jest dla mnie zaszczytem. Jestem dumny, że mogę poświęcić swoje życie zawodowe służbie publicznej.
Atutem samorządowców jest gruntowna znajomość lokalnych potrzeb. Dlatego możemy skutecznie, często szybciej, wybierać konkretne inicjatywy, aby trafnie rozwiązywać dany problem. Jesteśmy stąd i lepiej rozumiemy specyfikę otoczenia, w którym na co dzień funkcjonujemy. Udana współpraca jest istotnym czynnikiem decydującym o sukcesie, dlatego informujemy i konsultujemy z Wami podejmowane decyzje, bo współdecydowanie o naszych sprawach i branie za nie odpowiedzialności to prawo, z którego aktywnie korzystamy.
Dziękuję mieszkańcom gminy Dębe Wielkie za Waszą pracę na rzecz rozwoju naszych miejscowości. Wasza troska o dobro wspólne przejawia się w wielu działaniach prospołecznych, które angażują mieszkańców młodszych i starszych do aktywności lokalnej. Doceniam Waszą pełną zaangażowania postawę. Dzięki Wam lokalny samorząd podejmuje decyzje w oparciu o szeroki udział różnych grup społecznych. Wszyscy na tym zyskujemy. Czujemy, że nasza gmina jest najlepszym miejscem na ziemi.
Szanowni Państwo, postawa naszych mieszkańców jest powodem do dumy. Liczba pomysłów, z jakimi się Państwo zgłaszacie, z, no, z roku na rok wzrasta. Jesteście pełni energii i chęci do pracy na rzecz rozwoju swoich miejscowości. Warto w tym miejscu wymienić działalność pań zrzeszonych w kołach gospodyń wiejskich, które pielęgnują piękne mazowieckie tradycje i wychowują kolejne pokolenia w poszanowaniu naszych zwyczajów oraz ochotniczych straży pożarnych. Druhny i druhowie, można na Was zawsze liczyć w obliczu zagrożenia, najczęściej jako pierwsza służba profesjonalna zabezpieczacie życie, zdrowie i mienie osób znajdujących się w niebezpieczeństwie. Ogromne podziękowania kieruję pod Waszym adresem. Z okazji trzydziestolecia odrodzenia samorządu terytorialnego dziękuję mieszkańcom gminy Dobre za dotychczasową, bardzo dobrą współpracę. Nasza gmina ziemi zmienia się dzięki Wam na lepsze. Staje się atrakcyjnym miejscem do zamieszkania, prowadzenia działalności gospodarczej oraz wypoczynku. Jestem dumny, że tutaj mieszkam i pracuję. Pozdrawiam cały powiat.
Wzajemna pomoc i poszukiwanie metod wyrównywania szans osób znajdujących się w trudnej sytuacji życiowej to zadania, które często inicjują i realizują organizacje społeczne. Na terenie powiatu funkcjonują liczne inicjatywy pozarządowe, które różnymi sposobami rozwijają problemy bezdomnych, chorych, starszych, niepełnosprawnych czy dyskryminowanych. Jest to możliwe dzięki ludziom wielkiego serca, poświęcającym bezinteresownie wolny czas osobom oczekującym na wsparcie. Święto Odrodzenia Samorządu Lokalnego to znakomity moment, żeby podkreślić znaczenie wspólnot lokalnych, którą państwo polskie trzydzieści lat temu stworzyło możliwość samodzielnego działania obywateli na rzecz odbudowania godności człowieka w oparciu o zasadę solidarności. Wyrazy wdzięczności kieruję pod adresem mieszkańców miasta i gminy Halinów. Jesteście aktywni i pełni zaangażowania w działania na rzecz naszych miejscowości. Czuję Wasze wsparcie, które mobilizuje mnie do jeszcze większej pracy. Doceniam Waszą pracowitość i przedsiębiorczość. Liczę, że zawsze tacy będziecie. Kreatywni, energiczni, pełni pasji i niekonwencjonalnych pomysłów.
Inicjatywy mają duży wpływ na rozwój naszych miejscowości. Różne pomysły i działania jednoczą ludzi wokół wspólnego celu, jakim są na przykład strojenie ołtarzy przed procesją Bożego Ciała, zorganizowanie szkolnego festynu, zbiórka na leczenie dziecka dotkniętego nagłą chorobą, rodzinny rajd rowerowy po okolicznych gminach, doskonalenie śpiewu w miejskim, gminnym lub kościelnym chórze i wiele, wiele innych. Te mniejsze i większe przedsięwzięcia nadają życiu sens oraz niwelują poczucie wykluczenia społecznego. Dużo zawdzięczamy lokalnym liderom, którzy mobilizują mieszkańców do wzięcia spraw we własne ręce. Dziękuję Wam, drodzy mieszkańcy gminy Jakubów, za Waszą aktywność. Nauczona dotychczasowym doświadczeniem, z nadzieją spoglądam w przyszłość. Wiem, że mieszkańcy naszej gminy jeszcze bardziej włączą się w służbę lokalnym społecznościom, bo czują silną więź ze swoimi miejscowościami. Dlatego chcą pomagać, działać, aby nasze wsie tętniły energią i stawały się z każdym dniem coraz piękniejsze.
Silne wspólnoty lokalne powstają w oparciu o wspólne działania, których efekty są widoczne w naszej przestrzeni. Atrakcyjne miejsca do rekreacji, międzypokoleniowe zespoły artystyczne zdobywające uznanie podczas krajowych i międzynarodowych konkursów, widowiskowe uroczystości nawiązujące do ważnych rocznic lokalnych i narodowych. Zaangażowanie to wynika między innymi ze spotkań pełnych pasji animatorów lokalnych z uczestnikami przedsięwzięć w przestrzeni publicznej. Mamy świadomość, że z roku na rok rośnie rola miejskich i wiejskich miejsc spotkań, spotkań jakimi są świetlice, biblioteki, skwery czy po prostu estetycznie zagospodarowane place w centrach miejscowości. Powstanie tak dobrze zaprojektowanych wspólnych przestrzeni jest wynikiem dialogu, sporu i kompromisu z różnymi grupami społecznymi, które zgłaszają nam swoje oczekiwania. Dziękuję Wam, szanowni mieszkańcy miasta i gminy Kałuszyn, że jesteście tak bardzo zainteresowani procesem podejmowania decyzji w naszym mieście i gminie. Obywatelska aktywność pozytywnie wpływa na sposób prowadzenia dialogu. Dziękuję wszystkim mieszkańcom za zaufanie i bardzo dobrą współpracę.
Dziś mamy Polskę samorządową i jesteśmy świadomi, że odpowiedzialność za to, co się dzieje na terenie naszych gmin, to zbiorowy obowiązek obywateli mieszkających na danym terenie, borykających się z rozmaitymi problemami. Korzystamy z możliwości niesienia realnej pomocy członkom naszej wspólnoty. Spełniamy swoje plany i zamierzenia.
Od nas zależy, co będzie robione, jak i dlaczego. Tak funkcjonuje społeczeństwo obywatelskie, które troszczy się o dobro wspólne najlepiej jak potrafi, w adekwatny dla niego sposób. Z okazji święta Odrodzenia Samorządu Terytorialnego składam mieszkańcom gminy Latowicz serdeczne życzenia. Dziękuję Wam, że staracie się pomimo swoich licznych obowiązków bezinteresownie pracować na rzecz rozwoju naszej gminy. Doceniam Wasze zaangażowanie, dzięki Wam i ja mam więcej zapału do pracy, ponieważ wiem, że ma ona sens, gdyż otrzymuję od Was pozytywne informacje zwrotne. Każdego roku pojawia się wiele cennych przedsięwzięć, które mają wpływ na umacnianie naszych społeczności. Dziękuję Wam za zaufanie i proszę o dalsze zaangażowanie na rzecz rozwoju społeczeństwa obywatelskiego.
Trzydzieści lat doświadczeń odrodzonej samorządności to konsekwentna praca na rzecz kształtowania przestrzeni lokalnej w postaci rozwoju infrastruktury technicznej, zwiększania ilości terenów rekreacyjnych, doposażenia, budowy lub remontu instytucji edukacyjnych, społecznych, kulturalnych i sportowych. Nowo powstałe lub zmodernizowane z zachowaniem najwyższych standardów obiekty mogły powstać dzięki wspólnemu wysiłkowi wielu osób. Bez ich osobistego zaangażowania niektóre inwestycje byłoby, byłoby trudne do zakończenia w terminie. Dziś możemy z powodzeniem korzystać z nowoczesnych hal sportowych, boisk, siłowni na świeżym powietrzu, ścieżek edukacyjnych, przedszkoli, szkół, bibliotek czy domów kultury. Dzięki znacznym udogodnieniom życie staje się łatwiej, łatwiejsze. Dziękuję mieszkańcom gminy Mińsk Mazowiecki za minione lata dobrej współpracy i mam nadzieję, że będzie ona kontynuowana w równie dobrej atmosferze. Razem w poczuciu obywatelskiego obowiązku pracujmy na rzecz rozwoju naszych miejscowości, aby życie w nich było atrakcyjne i przyjazne dla wszystkich.
Jubileuszu należy również podkreślić, że działania prorozwojowe jednostek samorządu terytorialnego przyspieszyły w dwa tysiące czwartym roku dzięki przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej. To samorządy lokalne decydują, jakie przedsięwzięcia są finansowane z pozyskiwanych środków zewnętrznych, a decyzje te nie są podejmowane jednoosobowo. To wynik konsensusu społecznego, dyskusji z radnymi, przedstawicielami organizacji pozarządowych oraz przedsiębiorcami. Wiemy, że dobrze zaplanowane inwestycje odpowiadają na zidentyfikowane potrzeby członków danej wspólnoty, pobudzają aktywność mieszkańców i umacniają więzi.
Mamy świadomość, jako włodarze miast i gmin, że budowanie tożsamości lokalnej, dobrych relacji sąsiedzkich, wspólne poszukiwanie metod rozwiązywania problemów społecznych, w tym także szczególnie dbałość o środowisko naturalne, mają kolosalny wpływ na zrównoważony rozwój lokalny, który w efekcie służy nam wszystkim. Jubileusz Odrodzenia Samorządu Terytorialnego jest znakomitą okazją, aby podziękować mieszkańcom Mińska Mazowieckiego za to, że udało nam się razem zbudować piękne, przyjazne miasto, pulsujące dobrymi relacjami między ludźmi, tworzącymi spontaniczne sieci współpracy, które służą nam wszystkim. Słowa uznania kieruję do mińszczanek i mińszczan, że wspieracie nas, samorządowców, w rozwiązywaniu codziennych problemów i podejmowaniu nowych wyzwań. Jestem dumny, że potrafimy solidarnie współdziałać dla dobra wspólnego. Zawsze mogę na Was liczyć i za to jestem Wam niezmiernie wdzięczny.
W tym dniu wybiegamy również myślami w przyszłość. Za trzydzieści lat nasze dokonania będą już historią, ale zależy nam, aby dzisiejsze osiągnięcia były dobrym budulcem, z którego korzystać będą następne pokolenia. W perspektywie nadchodzących lat siła lokalnych społeczności musi wzrosnąć, bo coraz więcej obywateli aktywnie korzysta ze swoich praw i kieruje się poczuciem dobra wspólnego. Każda wspólnota buduje swoją tożsamość, która łączy daną społeczność mieszkańców, tworząc więzi pomiędzy ich członkami. Dzięki takim relacjom wzmacniamy poczucie przynależności, a co za tym idzie, czujemy większą odpowiedzialność za członków wspólnoty. Tylko w takiej sytuacji mieszkańcy chętniej współuczestniczą uczestniczą w podejmowaniu decyzji na poziomie lokalnym, bo czują się związani z konkretną miejscowością i jej los jest im szczególnie bliski. Słowa uznania kieruję do mieszkańców gminy Sienica. Dziękuję za bardzo dobrą dotychczasową współpracę. Jestem pod wrażeniem Waszych pomysłów oraz inicjatyw. Wspólny wysiłek i aktywna współpraca pozytywnie wpływają na naszą społeczność. Jestem z Was dumny i doceniam Wasze zaangażowanie w rozwój naszej gminy.
Transformacja ustrojowa w Polsce zmieniała sposób życia społecznego. Dziś możemy żyć i pracować w Polsce, w której obywatele troszczą się o swoje miasta i wioski, podejmują śmiałe wyzwania, mają twórcze pomysły.
Jedni pracują na rzecz swojej wspólnoty, inni wyjeżdżają w świat i promieniują swoim talentem, który pomógł im rozwinąć instruktor z pobliskiej biblioteki, animator z Domu Kultury czy nauczyciel w przedszkolu lub szkole. Historia udowodniła, że razem, silni mimo trudności i różnic zdań, potrafimy wygrywać. Serdecznie dziękuję mieszkańcom gminy Stanisławów za życzliwą współpracę. Wiem, że mogę liczyć na Wasze wsparcie. Jestem wdzięczna za inspirujące dyskusje z radnymi, sołtysami, radami sołeckimi, lokalnymi liderami i mieszkańcami wsi. Bardzo mi pomagacie w codziennej pracy samorządowej. Jestem dumna, że potrafimy rozmawiać i szukać porozumienia ponad podziałami. Współpraca jest pierwszym krokiem w kierunku rozwoju kultury obywatelskiej, która łączy pokolenia i uczy odpowiedzialności za to, co wspólne.
Reforma z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku jest wielkim zwycięstwem demokracji. Polska stała się krajem wolnych obywateli, którzy mogą podejmować autonomiczne decyzje i działać na rzecz dobra wspólnego. Jesteśmy przywiązani do takich wartości jak wolność i samorządność, dlatego tak dobrze odnajdujemy się w lokalnych wspólnotach, w których możemy na różne sposoby współpracować, szukać konsensusu społecznego w celu realizacji pomysłów, które służą nam wszystkim. Rozpoczęte dzieło będziemy kontynuować. Mieszkańcom Sulejówka dziękuję za minione lata bardzo dobrej współpracy. Postać Józefa Piłsudskiego, który był mieszkańcem naszego pięknego miasta, zobowiązuje nas do szczególnej dbałości o dziedzictwo kulturowe i dalszej wytężonej pracy służącej edukacji regionalnej i promocji historii Polski w kraju i za granicą. Jestem przekonany, że nasi mieszkańcy, tak aktywni do tej pory, dalej będą angażować się w realizację licznych przedsięwzięć publicznych i prywatnych na terenie naszego miasta, które rozwija się dzięki ich zaangażowaniu i staje się atrakcyjnym miejscem do zamieszkania.
W dniu trzydziestej rocznicy pierwszych wolnych wyborów do samorządu warto również pamiętać o głównych twórcach reformy samorządowej, a byli to profesor Jerzy Regulski, profesor Michał Kulesza i profesor Jerzy Stępień. Dwóch z nich gościliśmy podczas jubileuszy powstania powiatu mińskiego. W dwa tysiące dziesiątym roku zaszczycił nas swoją obecnością profesor Michał Kulesza, a w zeszłym roku mieliśmy przyjemność gościć profesora Jerzego Stępnia.
Ojcowie samorządu udowodnili nam, że śmiałe idee możemy wprowadzić w czyn. Dziś, dzięki nim i wielu działaczom opozycji antykomunistycznej, możemy z odwagą spoglądać w przyszłość i realizować nasze aspiracje. Rozpoczęta w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku decentralizacja sprawiła, że samorząd lokalny jest blisko spraw obywateli i łączy ich wokół wspólnych celów. Profesjonalizacja trzeciego sektora jest ważnym elementem rozwoju kultury obywatelskiej. Dlatego zależy nam, żeby organizacje pozarządowe zyskiwały na znaczeniu i aktywnie uczestniczyły w kształtowaniu swoich miejscowości, bo oczywistym faktem jest, że razem możemy więcej. Jubileusz funkcjonowania samorządu terytorialnego jest wspaniałą okazją do świętowania, pomimo tak trudnego czasu, w jakim się teraz znajdujemy z powodu koronawirusa. Lecz z dumą stwierdzamy, że nasza lokalna społeczność zdaje egzamin każdego dnia. Wysiłek szeregu osób, często anonimowych, zasługuje na szacunek i uznanie. Dlatego dziś szczególnie dziękujemy pracownikom służby zdrowia, inspekcji sanitarnej, policji, straży i wojska. Jesteśmy wdzięczni, że z takim poświęceniem angażujecie się w codzienne obowiązki. Dzięki Wam my czujemy się bezpiecznie.
W tym szczególnym dniu, dniu jubileuszu trzydziestolecia odrodzenia samorządu terytorialnego w Polsce, słowa wielkiego uznania i szacunku oraz ogromne podziękowania kieruję do wszystkich byłych i obecnych radnych, wójtów, burmistrzów, pracowników instytucji publicznych, służb mundurowych, inspekcji i straży, sołtysów rad sołeckich, duchowieństwa, organizacji pozarządowych, przedsiębiorców i wszystkich mieszkańców miast i wsi z terenu powiatu mińskiego. Jestem dumny i wielce zaszczycony, że mogę pełnić funkcję starosty w powiecie mińskim, pięknym powiecie mińskim. Powiecie bardzo bogatym mądrością, kreatywnością i poczuciem odpowiedzialności jego mieszkańców. Dziękuję Wam i wyrażam wdzięczność za ogromne zaangażowanie w pracę na rzecz naszych małych ojczyzn, gminnych wspólnot samorządowych. To dzięki Wam tak wspaniale one się rozwijają. Z okazji tego pięknego jubileuszu życzę Państwu wielu sukcesów, zdrowia, wszelkiej pomyślności. A nam, samorządowcom, życzę uznania społecznego i satysfakcji z wypełnianej misji publicznej powierzonej nam w wyniku demokratycznych wyborów. Bądźmy zawsze blisko ludzi. Uważnie słuchajmy ich głosu, realizujmy jak najlepiej potrafimy powierzone nam zadania dla dobra naszych mieszkańców, dla dobra Rzeczpospolitej.